A to za stary jestem. Trzecia rano. Za stary na takie akcje. Siemanko. Trochę nietypowo tym razem. Jedziemy na liny. Trzecia rano, trzeba startować. No, zobaczymy, co będzie. Mamy do majówki chyba trzy dni. Ja mam dwa dni wolne. No i nie wyrobię. Muszę jechać. Muszę jechać, posiedzieć nad wodą z wędką. Zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciuki, widzimy się nad wodą. Pierwsza wyprawa w tym roku na liny z pikerkiem i pierwsza bra pierwsze branie, pierwsza ryba. No i od razu mi dzień zrobiło. Piękna rybka.
Nie za duży, ale taki czterdziestaczek. No, jak na pierwszy raz z pikerkiem, pierwszy raz od kilku lat, trzech, czterech, no to całkiem nieźle. Dwa brania, jedno spartolone, jedno zacięte, linek. Nie nie nagrywam tutaj za dużo, bo miejscówka jest bardzo popularna, znana. No i jest sporo wędkarzy, a jakoś tak nie czuję się komfortowo, jak siedzą ludzie dookoła, ja chodzę i gadam do kamery. Dlatego widzicie te, często te filmy gdzieś z krzaków, gdzie, gdzie nikogo nie ma. A tutaj jest tak troszkę nie mój klimat, no ale, ale dzień udany. Nie będę wam opowiadał o tym, jak łowić liny, ani tym bardziej o linowym sprzęcie, bo się na tym nie znam, nie jestem na bieżąco. Co prawda akurat no, zdarza mi się na lina pojechać od wielu, wielu lat, ale są to sporadyczne jakieś wypady, dwa, trzy, czasami cztery razy w roku. No a teraz nie byłem chyba ze trzy albo cztery lata na linach, więc nie będę wam się mądralował, ale powiem wam, że no, ta miejscówka jest tutaj bardzo znana. Jest wielu wędkarzy. No jak przyjechałem, to już ktoś świecił, ciemno było, już ktoś świecił latarką po wodzie. Później przyszedł pan z feederami. Tu jest mniej więcej metr wody. On miał chyba koszyczki, nie wiem, ze sto gramów jak nic. Tłukł tymi koszyczkami w wodę, to jakby kamieniami rzucał, zakładał te dzwoneczki. Nie wiem po co, bo jest widno, wszystko widać. Drugi siedzi z, z sygnalizatorem brań, tym elektronicznym, pika co jakiś czas. Co piętnaście minut ładuje wielkie kule do wody. Wydaje mi, nie jestem ekspertem, ale jest wiosna. Wydaje mi się, że, że te ryby jeszcze aż tak nie żrą, żeby ładować wiadra zanęty. Z boku trzech panów siedzi, na szczęście tak z sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów ode mnie. Trochę imprezę sobie zrobili, więc też jest głośno. Z drugiej strony ktoś się rozkładał, to tłukł jakimś krzesłem głośno. No, wydaje mi się, że nie na tym polega łowienie linów. Ja z kolei tak staram się wybrać miejsce wolne, ale takie no, z dala od ludzi, po cichutku. Koszyczki mam bez, bez obciążenia. Obciążeniem jest sama zanęta i to taka dosyć luźna. Też żadnej filozofii nie będę wam tu opowiadał, bo zwykła czarna płociowa najtańsza, plus jakaś jaśniejsza też najtańsza. Do tego trochę bułki tartej, żeby to się rozwalało w wodzie i puszka kukurydzy. I to wszystko. A na haku kukurydza, biały robal albo czerwony.
Ot i cała filozofia. Natomiast no, staram się cicho, a tutaj cicho i tak dyskretnie, a tutaj jednak wędkarze sami sobie ograniczają możliwość złowienia lina, bo zachowują się po prostu bardzo głośno. E, ja się zaraz będę zbierał, bo jest godzina dziesiąta. Tu zawsze miałem brania, jak kiedyś tu jeździłem częściej, to brania zaczynały się od szóstej i trwały maksymalnie do tej dziewiątej trzydzieści, czasami dziesiątej. Później nic się nie działo, ale jutro robię powtórkę. Znowu pobudka przed trzecią i będę miał dla Was niespodziankę, bo jutro będzie mi ktoś towarzyszył. Wasz ulubiony biolog środowiskowy, wasz i mój. Zadzwoniłem do Pawła, powiedziałem, że, że miałem dwa linowe brania, jednego udało się wciąć, jedno spartoliłem. No i Paweł powiedział, że jutro też ma ranek wolny, więc, więc widzimy się jutro nad wodą. Siemanko. Dzisiaj jeszcze gorzej. Dzisiaj godzina druga. Ale jakoś jestem wyspany, bo się położyłem. Położyłem się chyba koło dziewiątej. Budzik nastawiłem na drugą czterdzieści pięć, no ale obudziłem się godzinę wcześniej, więc jedziemy, żeby zająć miejscówkę. To jest dramat. Nienawidzę się ścigać na, na wodzie, na miejscówki, no ale, ale tam jest dużo ludzi i po prostu trzeba. Także. Dobra, jestem nad wodą. Jest trzecia piętnaście, ale czarno. Nawet ptaki jeszcze nie śpiewają, tylko wioskowe psy gdzieś w oddali szczekają. No ale chyba się udało, jestem pierwszy. Chciałem zająć miejscówkę dla siebie i dla Pawła, bo w niewielu miejscach jest, jest na tyle dużo miejsca, żeby dwóch wędkarzy się rozstawiło, więc, więc chyba się udało, ale kończę, bo nic nie widać. Widzimy się za widniaka, Paweł będzie za godzinę. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Jak nastroje?
Bojowe. Nie chcę dopowiedzieć drugiej części tego porzekadła, bo jest dosyć wulgarna.
<laughs> Tak, a o merytorykę dbamy i kulturę.
Tak, <laughs> oczywiście. Nie, ale tak zupełnie poważnie, bojowe.
Ale piękny ranek.
Piękny ranek. Dlatego od razu się chce żyć.
Gdyby nie to, że wstałem pierwsza pięćdziesiąt.
Dla mnie to norma. W związku z tym Nic się nie stało.
No dla mnie nie. O tej godzinie to nawet na sandacza bym nie wstał.
Poza tym, żeby się spotkać z tobą, wstałbym, nawet mógłbym się nie kłaść spać.
O!
Ładnie to powiedziałem.
Tak. No dobrze, to zaczynamy nowy dzień.
To pamiętam, że w, w czasach dziecięcych, że tak powiem, zawsze łowiłem na stojąco, bo mi się to wydawało takie najbardziej naturalne. Teraz łowię stojąco nie dlatego, że wracam do dzieciństwa, tylko dlatego, że inaczej nie widzę spławika.
Ale co, dzisiaj plan spławiczek, tak?
Najpierw spławika, jak, a, a potem przejście na pikera.
Ja od razu zaczynam od pikerków.
No to zobaczymy, co będzie, co będzie skuteczniejsze.
No, ja dzisiaj kukurydza i biały robal w natarciu, a na drugiej wędce kukurydza i czerwony. Kopany.
Tam się zawsze już od, ostatnio od samego świtu to się, nawet pierwsza godzina była najlepsza, ale to każde miejsce jest inne.
No, płoteczka. jeden zero dla spławika. Co mówisz, że przegruntowany?
Musi być przygruntowany, bo one biorą tylko i wyłącznie z dna i to na nieruchomą. Zobacz, jak głęboko.
No. Jak na razie dzisiaj słabiutko. Paweł jakąś płotkę wyjął, jedna mu spadła na spławiczek. Ale zimno. Miało być słońce, takie chmurki są troszkę i ciągnie po halce. Ale skoro już mamy tutaj Pawła, to trzeba trochę merytoryki tutaj wpleść w ten film, skoro ryby nie biorą. Paweł.
Tak, to chociaż Paweł, tak?
Tak, Paweł ratuje sytuację jak zawsze. Powiedz mi, one są przed tarłem czy po tarłem, te zielone prosiaczki?
Zielone prosiaczki są jeszcze przed tarłem. One się trą późno w, to, w ciepłej wodzie, a zwłaszcza przy tych anomaliach kwietniowych teraz, kiedy woda jest zdecydowanie o kilka stopni chłodniejsza niż norma, niż powinna, niż powinna być, są jeszcze na pewno przed tarłem. Przystąpią do tarła mniej więcej na początku czerwca i ono się może przeciągnąć nawet, nawet do końca, do, do, do końca lipca. Także kalendarz przyrody oczywiście w zależności od akwenu będzie, będzie inaczej, ale to są jedne z najpóźniej rozmnażających się ryb. Także w tej chwili ciągle łowimy ryby przedtarłowe.
I to mocno przedtarłowe.
Mocno przedtarłowe, tak.
Znaczy łowimy.
Usiłujemy łowić. Generalnie łowi się, to kto, bo ktoś tam je łowi, ale, ale nie my.
Próbujemy. Ale szału nie ma.
Szału nie ma. To znaczy Kamil wczoraj ład, ład, ładnego przecież złowiłeś, natomiast ja jeszcze w tym roku nie wiem, jak lin wygląda.
No, miejmy nadzieję, że może coś się jeszcze,
Czy jak wygląda tegoroczny lin? Jeszcze nie wiem. W ogóle wiem, jak wygląda, ale...
może coś się jeszcze uda w tym roku złowić.
<laughs> No nie, ja mam nadzieję, <laughs> ale, ale może na dzisiaj. No. Nigdy, nigdy nie można powiedzieć nigdy, ani nigdy nie można się poddawać.
Walczmy.
Walczmy.
Tak, dołożę jeszcze jednego czerwoniaczka. No, ten czerwoniaczek taki zdechlaczek. Za dużo dzisiaj nie nagrałem, bo też nie za dużo się działo. Ja spartoliłem jakieś dwa brania, Paweł spartolił jedną, złowił jakąś płotkę niedużą, jedna płotka mu spadła. I moglibyśmy powiedzieć, że no taki dzień dzisiaj ryby nie brały, ale przyszedł starszy pan, osiemdziesiąt cztery lata, bo z nim rozmawialiśmy, strasznie sympatyczny facet. Pewnie nie ogląda, ale jeżeli, to pozdrawiam. E, przyszedł starszy pan, zapytał się, czy może usiąść koło nas, usiadł pięć metrów od nas. Rozłożył dwa solidne feedery, dokładnie takie, z jakich, których, z których się wczoraj śmiałem. I pierdyknął dwa fajne liny w krótkim czasie, takie między kilo a półtora, łowiąc pięć metrów od nas. E, okazuje się, że można z godnością, nie tak jak my, ja o trzeciej, Paweł przed czwartą nad wodą już, po ciemku, żeby zająć miejsca. Pan przyjechał z godnością na siódmą rano, powiedział, że do trzynastej i spada. Więc pięknie zapunktował, e, przesympatycznie się z nim rozmawiało. Natomiast powiedział też e, dosyć przykrą rzecz. Powiedział, że mówi, nie ma wędkarzy, mówi, normalnie to trzeba wcześniej przyjechać. Do czego ja kiedyś byłem przyzwyczajony na tej miejscówce. On powiedział, nie ma wędkarzy, nie ma ryb. Mówi, panie, tu już od końca lutego to namioty stały. Żeby zająć miejsce, to trzeba było być o północy, o północy w lutym i w marcu, a i tak nie było, yy, nie było żadnego, żadnej stuprocentowej pewności, że miejsce jeszcze będzie. I mówi, tu łapali po dwanaście, po trzynaście linów, wszystko zabierali. I mówi, a pan ładnie powiedział, wydusili te liny. Ja tak w tych filmach, wiecie, staram się czasami coś podpowiedzieć, edukować, oczywiście z Pawła nie pomocą, tylko dzięki Pawłowi. Staram się pokazywać piękno wędkarstwa, piękno przyrody. Ale jak słyszę takie akcje, które sami robimy, wędkarze, to ja się zastanawiam, czy naprawdę mam wątpliwości, czy tu jest jeszcze o co walczyć. Mi po prostu czasami opadają ręce i, i to nie chodzi o to, że ktoś sobie weźmie lina, czy dwa, czy sandacza i zje ze smakiem.
Bo, bo ja nie jestem jakimś ekstremistą, też czasami rybę zabiorę. Rzadko, bo rzadko, ale się zdarza i nie widzę w tym nic złego. Byle niedużą. Natomiast dwanaście linów to robią wędkarze. Naprawdę jest przykro tego słuchać. Czasami zastanawiam się, czy mamy jeszcze o co walczyć. I po prostu czasami mi się przestaje chcieć. Ale żeby, żeby nie kończyć pesymistycznie, bo na pewno wędkarze też, widzowie będą się pytali, kiedy film z Pawłem o linach, kiedy omówimy liny, więc jestem z Pawłem umówiony już na połowę maja, czyli za dwa tygodnie. Mam nadzieję, że uda nam się zrealizować fajny film linowy, jeszcze z pomocą jednego kolegi, nie będę zdradzał, fachowcy od linów. Więc teraz już wszystkiego dobrego w majówkę i parę osób się mnie pytało, gdzie jadę na majówkę. Wybaczcie, że nie zdradzam i nie piszę publicznie, no bo chciałbym możliwie w spokoju też połowić. To raz, a dwa, jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam na mojego Instagrama, Kamil Walicki. Tam w miarę na bieżąco postaram się wrzucać jakieś relacje. Więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do następnego.